Hej, witam wszystkich, z tej strony Morwin, a to jest kolejny odcinek serii Poradnik do Unity 3D i jest to drugi odcinek z serii Jak zrobić czołg, czyli kontynuacja odcinka pierwszego z tej serii, który był bardzo, bardzo dawno temu. Postanowiłem, że będę dalej kontynuował tą serię, bo wam się spodobała, więc zapraszam. Ogólnie na sam początek chciałem powiedzieć, że wszystko, co jest wam potrzebne, macie w linku w paczce poniżej, do której właśnie dam link w opisie. Jeśli nie pobierzecie tej paczki, to nie będziecie mieli tych skryptów, przynajmniej w większości. Drugą rzeczą to musicie pobrać te wszystkie rzeczy, które są w poprzednim poradniku, do którego dam adnotację gdzieś w prawym górnym rogu ekranu, gdzieś o tutaj. Ponieważ dzisiaj pokażę wam, jak zrobić system wystrzału pocisku, który pokazywałem, jak zrobić w poprzednim odcinku, który był zresztą bardzo dawno temu. Więc po prostu radziłbym wszystko pobrać, zrobić tak, jak to było tam i dopiero przejść do tego poradniku, ponieważ tutaj pokazuję tylko, jak zrobić system wystrzału. Więc zacznijmy. Musicie znaleźć First Person Controllera, oczywiście podstawowo naszego gracza. Na razie mówię, na razie jeszcze bez modelu czołgu, ponieważ model czołgu jest niedopracowany bardzo i to jest po prostu na razie taki trochę klocuchowaty. No, po prostu z cube'ów zrobiony model. Ok, więc macie już First Person Controllera. Piszecie create empty, empty object. Bardzo, bardzo mam ludzie, powiem wam, przepraszam za to, że będzie ten film się ciął, ale niestety działam jeszcze na starym procesorze. W sumie nieważne, gdzieś przy postaci ustawiacie go, przerzucacie tutaj i do main kamery. Nazywacie go i szukacie oczywiście to wszystko, co tutaj ten skrypt między innymi jest w paczce. I teraz duplikujecie go i zmieniacie jego nazwę. Oczywiście usuwacie ten skrypt. Zmieniacie jego nazwę na działo, czy to no ogólnie na ten, z tego właśnie miejsca będą wylatywały wszystkie te pociski. Więc musi to być w miarę dokładnie ustawione.
Myślę, że jest dobrze. Teraz szukacie skryptu Rocket Launcher. Przejdziecie go tutaj. I tutaj w skrócie omówię. To jest prędkość wystrzału. Możecie tu ustawić 30. Powiem tyle, powyżej 500 czasami nie załadowywują się kolizje i pocisk przelatuje przez obiekt. Jest za szybko wtedy. Tu jest reload time. To ustawcie sobie na 2, ponieważ chwila, bo mi słońce bije w oczy. To jest czas przeładowania, a to jest ilość pocisków, jaką mamy dostępną. Tutaj nie mamy nic, więc szukacie pocisku, który robiliście wcześniej. Ja to wykonałem sobie troszeczkę inny na potrzeby tego poradnika, ponieważ zrobiłem sobie format dysku i musiałem to wszystko od nowa zrobić. Od razu mówię, zamienię na to, co było w poprzednim odcinku, na tą eksplozję. Okay. Wy możecie wykorzystać, mówię, to, co pokazywałem w poprzednim odcinku. Nawet tak byłoby wymagane. No i dobra, i to jest tyle. I w sumie w tym momencie, aha, jeszcze zaraz, chwileczkę, żeby to w ogóle było widać efekt tego. Potrzebujemy jakichś kilku cubów z Rigid Body. Gra się rozpoczyna. Strzelacie, widzicie. 2 sekundy trwa czas przeładowania. I ostatni cube leci. Więc to byłoby na tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Nie zapomnijcie go skomentować i ocenić. I po pierwsze chciałam życzyć wesołych świąt, ponieważ kiedy to nagrywam jest 24 grudnia. Dzień Wigilii, jeśli się nie mylę. Dobry w latach nie jestem. I chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, no i żebyście spędzili te święta w gronie oczywiście rodziny. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał. No troszeczkę niespodziewany, nie zapowiadałem go, bo przepraszam, nie spodziewałem się, że go zrobię. No i to w sumie byłoby na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał, więc do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że następny odcinek z tej serii, czyli już gdzie będziemy kończyli, czyli trzeci system czołgu, to myślę, że będzie około za jakieś półtora tygodnia, bo to już będę planuję to zrobić na nowym procesorze, który mam nadzieję, że będę już miał na początku stycznia, więc do zobaczenia w następnych materiałach na moim kanale. Cześć!